Witam ponownie, panowie. Były pytania odnośnie tego maleństwa i czy często go noszę. Panowie, uważam, że jest kilka niezwykle męskich rzeczy, natomiast scyzoryk, czy też po prostu każdy inny nóż kieszonkowy jest jedną z nich. I chociaż żyjemy w erze gwałtownego rozwoju technologicznego, jego popularność spadła, to nie uważam, by wachlarz zastosowań spadł na tyle, aby nie był nam już potrzebny. I nie mówię tutaj o sytuacjach skrajnych, kiedy może pomóc w ratowaniu ludzkiego życia, ale... Tak więc tak, często go noszę. W torbie, w walizce, w samochodzie. Uważam, że zrobienie czegokolwiek swoim własnym nożem jest męskie oraz sprawia dużo radości. Jest wiele dobrych firm, które robią składane noże od pokoleń, zaczynając od Optinel za 40-50 zł. Najbardziej znaną i popularną jest Victorinox. Zdobyli swoją popularność poprzez przygotowanie jednego zgrabnego noża, za pomocą którego każdy żołnierz był w stanie od początku do końca złożyć i rozłożyć swoją broń. Mieli również ciężkie chwile. Mało nie zbankrutowali po 11 września, kiedy wprowadzono zakaz sprzedaży na lotniskach. Na szczęście podnieśli się i dzisiaj robią różne rzeczy, począwszy od scyzoryków, przez perfumy, po zegarki. Scyzoryk, panowie, zdecydowanie użyteczna, męska rzecz i na pewno lepszy prezent dla każdego faceta niż zestaw czarnych skarpet. Panowie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.